Małopolska, wypadek busa. Wypadek miał miejsce we wtorek dwudziestego dziewiątego listopada w miejscowości Szynwałd, położonej w powiecie tarnowskim w gminie Skrzyszów, na drodze prowadzącej w kierunku Łęków Górnych. Bus przewożący niepełnosprawne dzieci wypadł z drogi, po czym wjechał do przydrożnego rowu. Z informacji przekazanych przez lokalnych strażaków wynika, że w momencie zdarzenia pojazdem podróżowało siedem osób, w tym pięcioro dzieci. Jak poinformowano, jedno z nich odniosło niegroźne obrażenia, które nie zagrażają jego życiu. Zostało ono przewiezione do najbliższej placówki medycznej wraz z kierowcą i opiekunem. Oni również ucierpieli w wypadku. Jak relacjonuje Interii aspirant sztabowy Paweł Klimek, czyli rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Kierujący spod Pilzna jechał z osobami z niepełnosprawnościami. Na śliskiej drodze wypadł z drogi i zjechał do rowu. Na miejscu zdarzenia pracują służby. Zadysponowano strażaków z Szynwałdu, Skrzyszowa i Tarnowa, policję, a także zespół ratownictwa medycznego. Ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne na miejscu incydentu został skierowany zastęp z ogrzewanym namiotem, który miał na celu odpowiednie zabezpieczenie pasażerów rozbitego busa. Zachęcam Państwa do obserwowania naszych profili w celu bycia na bieżąco. Mikołaj Dołejko, redakcja Goniec kropka p l, kłaniam się nisko.